Tak.
Ula, czy możesz, możesz wyjaśnić, co ty teraz robisz?
Zamykam twoje oczy. To są srebrne.
Trochę niebieskie, wiesz?
I są błyszczące.
Błyszczące.
Tak, są srebrne.
Dzień dobry, witam ze słonecznej Kalifornii. Dziś chciałbym Ci opowiedzieć o jednej bardzo ważnej sprawie, która się porusza dość często w internetach, czyli o tym, czy spać dużo, czy spać mało, czy siedem godzin, czy osiem godzin. Więc yy, to jest wykres mojego snu. Zbieram te informacje za pomocą Oura Ring. Oura Ring jest pierścieniem, który za chwileczkę Ci pokażę. I jak widzimy tutaj, moja średnia długość snu wynosi osiem godzin. W tym wypadku od listopada, gdy zacząłem nosić ten pierścień, trzymam tą średnią na poziomie ośmiu godzin i dwóch minut każdej nocy. I teraz słyszymy w różnych miejscach, że im dłużej śpimy, tym mniej pracujemy i tym mniej działamy w biznesie. Natomiast ja widzę całkowicie odwrotnie. Dla osób, które mnie nie znają albo znają mnie troszeczkę, to w tej chwili jestem współwłaścicielem trzech firm, plus mam czwartą działalność gospodarczą, robię różne biznesy, zarabiam dość dobrze i rozkręcam całkowicie nowe inicjatywy. I teraz, żeby tego było mało, mam rodzinę, z którą spędzam czas, dużo podróżuję, uprawiam sport, co było widać chyba w każdym odcinku w tym tygodniu i tak dalej. Więc jak to możliwe, że jednak coś tu nie gra? Przecież z jednej strony ludzie mówią, że im mniej śpisz, to możesz włożyć dwie godziny więcej pracy, a ty mówisz, że im dłużej śpisz i lepiej śpisz, bo tak właśnie mówię, to jest lepiej. Gdzie to jest logika? No już Ci pokażę, jak to działa u mnie. Im więcej śpię, i to jest bardzo ważne, że nie tylko leżę w łóżku albo nie tylko e, śpię w słabych jakościach, ale śpię dobrze, czyli tak zwany deep sleep, głęboki sen. Im więcej mam głębokiego snu, e, tym e, jest lepiej. Więc dbam o to, żeby ten głęboki sen był bardzo wysoki, czyli staram się spać w całkowicie ciemnym pokoju, bez korzystania z ekranu i tak dalej, i tak dalej. Wiele różnych rzeczy, o których mówiłem już kilka razy. I teraz to, co się dzieje, to z rana, gdy się budzę, mam dużo energii. Dużo energii. Po prostu budzę się z rana i czuję, że po prostu mogę robić wszystko. Niektórzy ludzie, przez to, że nie mają tego głębokiego snu, wstają z rana i mają mniej energii. Muszą spędzić załóżmy pół godziny czy godzinę, żeby się wybudzić, jakaś kawa i tak dalej. Ja jestem już od godziny piątej trzydzieści, bo teraz się budzę tej godzinie, Przez chwilę miałem epizod szósta trzydzieści, ale wróciłem do piątej trzydzieści. O piątej trzydzieści się budzę, jestem pełen energii. Gdy mam więcej energii, podejmuję lepsze decyzje. To już sprawdzałem wiele razy. Mam mniej wahań nastrojów, mam lepsze skupienie. Gdy mam lepsze skupienie, mniej wahań nastroju, podejmuję lepsze, racjonalne decyzje. Gdy podejmuję lepsze decyzje, szczególnie gdy prowadzę firmę, mam więcej czasu. Bo jeżeli podejmę lepszą decyzję, potem spędzam mniej czasu, żeby tą decyzję odkręcać. Więc mam tym samym więcej czasu. I mam więcej czasu, mogę więcej spać. I to jest ciężkie bardzo w udowodnieniu, bo gdy weźmiemy sobie danego człowieka, no to jak to sprawdzimy, jak to skorelujemy, bo jest wiele czynników, które na to wpływają. E, idealnie byłoby rozdwoić się albo cofnąć się w czasie i przetestować jedną opcję z większą ilością snu i z mniejszą ilością snu. Natomiast nie ma takiej opcji. Zawsze w życiu jest jakaś opcja szaro-biała, czarno-zielona. Nie ma jednej opcji, która działa zawsze u każdego. Natomiast ja w tej chwili ciągle e, działam w modelu e, życie nastawione na dobry sen. Od samego rana myślę o tym, co zrobić, żeby wieczorem mieć lepszy sen. I tym samym u mnie w tej chwili to bardzo dobrze działa. Nie wiem, czy to zadziała u innych osób. Natomiast gdy ktoś mnie pyta, hej Mirek, co zrobić, żeby poprawić mój biznes, żeby poprawić moje życie osobiste, moje życie rodzinne i tak dalej. Więcej spać i lepiej spać. Nie tylko więcej spać w słabych jakościach w formie snu, bo na przykład alkohol bardzo nam ułatwia zasypianie, ale głęboki sen jest bardzo słaby. A jak możemy sobie poczytać w różnych źródłach, właśnie głęboki sen jest dla nas bardzo potrzebny. Dużo toksyn ucieka z mózgu, połączenia neuronowe się odbudowują. Więc nie ma lepszego triku biznesowego, rodzinnego, innego niż dłuższa ilość snu. Jest oczywiście wiele opcji, żeby to poprawić, jest oczywiście wiele kwestii, zagadnień, na przykład spanie z partnerem, partnerką, gdy mamy małe dzieci i tak dalej, natomiast gdy zaczniemy optymalizować wszystko per sen, wtedy działa lepiej, przynajmniej to działa u mnie. A nic tak nie wpływa na dobry sen jak dobre jedzenie w dobrym towarzystwie. To, co można zauważyć u niektórych ludzi, szczególnie jak patrzymy ludzi, którzy w różnych kategoriach życia osiągnęli pewne rzeczy, to to, że nauka, książki, kursy, you name it, ludzie, którzy zauważają, że to, co się uczą i wdrażają w życie, działa, to ciągle się uczą. Osoby, które zarobiły swoje pierwsze pieniądze online, widzą, jak to jest przyjemne, jak to jest fajne, jak dużo daje wartości i potem już nie szukają innych form. Tak samo ludzie, którzy zainwestują mocno w sen, po pewnym czasie zaczynają widzieć, bo to wymaga dużo czasu, jaki duży wpływ to ma na nasze życie. Więc to tyle, mój drogi widzu. Życzę Ci miłego snu i jak zawsze do zobaczenia Jutro. Pa!